Moi drodzy święci oraz umiłowani przyjaciele, witajcie. Ciekawość, bo o niej będziemy mówić dzisiaj. Czym ona jest? Czy jest rzeczą zawsze, nazwijmy to pozytywną? Czy też może ciekawość jest pierwszym stopniem do piekła? Piekła, jakim jest oddzielenie się od Boga oraz pozostanie od Niego oddzielonym. Oczywiście to pozostawanie oddzielonym, o którym mówimy tutaj, jest iluzoryczne, to znaczy nieprawdziwe. Nic takiego nie dzieje się wprawdzie. Od Boga się nie odłączasz, ponieważ nie możesz. We własnym umyśle jednak postanowiłeś wyruszyć w pewną podróż. I w tej podróży tak, jakbyś odłączył się od Boga i tak, jakbyś do Niego powracał. Dla ciebie ta podróż wydawać się może realna. I najprawdopodobniej dziesięć lat temu sprawy miały się dla ciebie zdecydowanie gorzej, patrząc duchowo. I nie byłeś w swoim mniemaniu tak rozwinięty, jak jesteś teraz. Najważniejsze w tym, co teraz do was mówię, jest to, że wam tylko tak się wydaje. Wprawdzie ponownie nie ma żadnego rozwoju. I stan prawdy, stan łaski już jest w was i jest waszym dziedzictwem, ponieważ Ojciec, czyli Bóg, kocha każdego z was tak bardzo, że nigdy wam nie odmawia łaski. Ilekroć sami zechcecie do Niego powrócić, niczym syn marnotrawny. Czyli ktoś, kto nacierpiał się w świecie na tyle, że postanowił powrócić do miłujących, obfitych objęć Stwórcy.
I teraz, jaką rolę gra ciekawość w tym naszym dzisiejszym rozważaniu? Bardzo prostą. Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Czyli innymi słowy, jeżeli jesteś w stanie, w którym doświadczasz trochę Boga, a trochę walczysz z własnymi myślami, z własnym umysłem, poruszasz się wewnątrz niego trochę po omacku, jeżeli jesteś w tym stanie, to ciekawość może służyć albo intencji dalszego śnienia, to znaczy dalszego bycia pogrążonym w złudzeniach, lub też ciekawość, czyli ta dziecięca część każdego z was może prowadzić was do dalszego odkrywania głębi Boga w tobie oraz w tym świecie. Do dalszego odkrywania. Które jest które? W jaki sposób odróżnić to można? Najprościej po owocach. To znaczy, ta ziemska, ludzka ciekawość prowadzić cię będzie do sprawdzania pewnych informacji, do zagłębiania się w umyśle, w świecie materii, w świecie formy, z którego wynikać będzie twoje zmęczenie, pierwsza rzecz, a druga rzecz, więcej ciekawości. Skoro to było takie ciekawe, to sprawdźmy coś innego. Może to będzie równie ciekawe. W takiej pogoni za własnym ogonem spędzać można całe wieki. Całe wieki można szukać, nie znajdując. Gdyby królestwo było od was odległe, to zaprawdę moglibyście znaleźć je za pomocą takiej typowej ziemskiej, ludzkiej ciekawości, takiego bycia czymś zainteresowanym.
W prawdzie natomiast jest całkowicie odwrotnie i to zainteresowanie światem i jego problemami, twoimi problemami, to zainteresowanie prowadzi cię dokładnie w przeciwnym kierunku i jedynie wzmacnia w tobie ponownie zmęczenie oraz poczucie oddzielenia się od Stwórcy. Tak więc jeżeli oddajesz się swoim pasjom, swoim hobby, swoim zainteresowaniom, to proszę przyglądaj się uważnie, czy jako efekt twoich działań nie otrzymujesz tego, co tutaj powiedziałem, czyli znużenia oraz pogłębionego poczucia oddzielenia. Jeżeli tak jest, to wiedz proszę, że te zachowania są tylko i wyłącznie podążaniem za ludzkim umysłem i jakkolwiek święte by się one nie wydawały, ponieważ spora część tak zwanej waszej drogi duchowej to jest bycie wodzonym za nos przez ten ludzki, śmiertelny umysł właśnie. I jeżeli, aby dotrzeć do Boga, potrzebne są dziesiątki lat poszukiwań w różnych świętych tekstach, u różnych nauczycieli, to zaprawdę Bóg nie istnieje w tobie, skoro musisz tak namęczyć się, aby Go znaleźć na zewnątrz. Na zewnątrz, czyli tam, gdzie Go nie ma. Bóg istnieje tylko w tobie. I skoro jesteś w stanie, na przykład część z was teraz ma taki stan, w którym ty po prostu nie czujesz tego Boga albo nie czujesz Go w pełni. Może czujesz Go bardzo, bardzo mgliście oraz odlegle. Jeżeli masz taki stan teraz, wewnątrz siebie, to jest to doskonała okazja, aby pielęgnować tą drugą modalność ciekawości, czyli bycie przybliżonym do Boga za pomocą dziecięcej niewinności. Ta dziecięca niewinność tym odróżniona jest od przekomplikowanego ludzkiego umysłu, że sięga ona po rzeczy, które są blisko, blisko ciebie i tam odnajduje szczęście oraz radość. Czy innymi słowy, nie musisz aż tyle podróżować, aby znaleźć Boga.
Nie musisz. Możesz po prostu pozostać. I teraz ta twoja dziecięca ciekawość, twoja chęć doświadczania, ona cię poprowadzi, ponieważ to jest przewodnictwo twojego serca. I tak jak opowiadaliśmy wcześniej wam o labiryncie złudzeń, taki teraz ta ciekawość prowadzi cię po tym labiryncie w taki sposób, że ty zaczynasz coraz bardziej dostrzegać, że labirynt nigdy nie istniał. I to jest ta zasadnicza różnica. Ciekawość z ducha prowadzi do odkrywania i pogłębiania i w tym odkrywaniu i pogłębianiu wewnątrz ciekawość się zmniejsza. To znaczy dalej pozostają impulsy serca, sterowanie od serca, lecz nie ma w tym chęci znalezienia nie wiadomo czego, nie wiadomo gdzie. Ponieważ jeżeli choćby raz doświadczysz Boga we własnym wnętrzu, bez niczego, bez niczyjej pomocy, nagle, spontanicznie, od tego momentu powinieneś wiedzieć oraz pamiętać, że to doświadczenie może powrócić. I ty pragniesz, aby powróciło. I tak jak nagle objawiło ci się królestwo, tak samo nagle ono powróci. Nie spodziewałeś się, że Bóg istnieje, a mimo wszystko w miejscu, gdzie najmniej się go spodziewałeś, tam go znalazłeś. Dlatego też, jeżeli szukasz, bo myślisz, że gdzieś znajdziesz Boga, to z miejsca wiedz proszę, że tam go nie ma. To znaczy ty tam go nie znajdziesz, ponieważ podążając za tym głosem, który teraz zwerbalizowałem, za pragnieniem znalezienia Boga, ty z miejsca zakładasz na poziomie intencji, że Jego nie ma w tobie i że ty Go potrzebujesz odnaleźć gdzieś. I wyrażasz również nadzieję, że ten Bóg jest gdzieś tam na zewnątrz. I w tym miejscu mylisz się, mylisz się fundamentalnie. I to pragnienie nie może zostać spełnione. I jestem tu tak poważny, jak tylko mogę. Twoja intencja w danej chwili decyduje o owocu twojego działania. I przyglądaj się tylko i wyłącznie własnej intencji, podejmując dowolne działanie, ponieważ z tej intencji będzie owoc lub jego brak.
Jeżeli twoją intencją jest szczerość, niewinność i takie prawdziwe pragnienie, które czasami jest tak szczere, że nawet nie wiesz, że ono jest tam, to wówczas coś może zostać przed tobą odkryte, niczym pewna bardzo głęboko skrywana tajemnica. A ta tajemnica jest bardzo prosta. Bóg jest w twoim wnętrzu już teraz. I podążając za umysłem nie odkryjesz tej tajemnicy. Nie odkryjesz. Będziesz błąkał się po labiryncie złudzeń, odbijając się boleśnie od jednej ściany do drugiej, myśląc, że coś się w tobie zmienia, myśląc, że się rozwijasz. Wprawdzie nic takiego się nie dzieje. W tej niewinności dziecka zaprawdę przybliżasz się do prawdy. Przybliżasz się do prawdy, aż w końcu zdajesz sobie sprawę, że ta prawda cały czas była w tobie. Robiłeś to sam sobie. Spojrzysz później ponownie na świat materii i stwierdzisz: o kurczę, byłem w błędzie przez wiele lat i teraz będę spotykał się z ludźmi, którzy myślą, że są w błędzie. I podobnie jak ja, błąkają się oni. Błąkają. Nie znajdują. Nie znajdują, ponieważ podążają za niewłaściwym głosem. Niewłaściwym w tym sensie, oczywiście, jeżeli coś cię interesuje tak bardzo, że chcesz za tym podążyć, to idź i to zrób. Nie powstrzymuj się. Nie zatrzymuj nigdy przepływu przez siebie, ale jeżeli owocem twojego zainteresowania będzie zmęczenie, znużenie i poczucie się ostatecznie oddzielonym od Boga, to wiedz proszę, że to donikąd nie prowadzi. I otwierając się, stając się pustym, pustym, wylewając w całości stare wino ze swojego bukłaka, dopiero wówczas możesz zostać napełniony światłem jako dar. I może to być całkowicie spontaniczne, bez żadnej zewnętrznej pomocy. Po prostu Bóg wewnątrz ci się objawi. I teraz wielu z was jest w momencie pewnego odosobnienia, takiej twojej wędrówki przez pustynię, w której wiesz, że jesteś z tym sam, dostrzegasz już, że robisz to sam sobie, ale jednocześnie mierzysz się z najgorszymi koszmarami swojego życia. Nawet jeżeli nie co dzień doświadczasz trudnych sytuacji, to wewnątrz ciebie są potężne, potężne tarcia.
Nie jestem w stanie pomóc ci w tej pielgrzymce i w tym odosobnieniu. Nie jestem w stanie. Ponieważ jeżeli masz dostrzec, że robiłeś sobie sam niepotrzebnie przez wiele lat krzywdę, to możesz to zrobić tylko i wyłącznie sam. Nikt nie powie tobie, żebyś przestał siebie krzywdzić w sposób skuteczny. Można tobie to sugerować, ale wykonanie tego, a słuchanie tych słów to są dwie zupełnie inne sprawy. Proszę cię o jedno. Miej nadzieję. Miej nadzieję, ponieważ dzień, w którym zdejmiesz z własnych oczu tą iluzję złudzeń, jest zaprawdę bliski. Nie znaczy to, że jest on odległy. Zawsze to nadarzy się teraz. To nadarzy się teraz. I każde teraz jest okazją na to odkrycie. Na przykład teraz. Na przykład teraz. Na przykład teraz. I jeżeli czujesz ten subtelny pokój wewnątrz siebie, który nie za bardzo ma potrzebę mówienia czegokolwiek, ale ma chęć dzielenia się, chęć bycia, chęć płynięcia przez rzekę czasu, to wiedz, że to jest właśnie to, co tutaj opisuję. To jest subtelne to doświadczenie. Królestwo nie przychodzi z rozwijającym się przed tobą czerwonym dywanem i z fanfarami. Przychodzi w ukryciu, przychodzi w skrytości. To jest niczym narodzenie Jezusa w Betlejem, w szopce, w miejscu, w którym nikt by się tego nie spodziewał. Tam przychodzi zawsze największa świętość. Tak więc jeżeli jesteś prowadzony w najmniej spodziewane miejsce, a czujesz się na poziomie duchowym jako osoba ciężarna, to wiedz, że najprawdopodobniej tam urodzisz. Urodzisz jako świadomość tego Chrystusa w sobie. Chrystusa w sobie. Chrystus ten nie może przyjść, nie może narodzić się w pałacu, gdzie spodziewają się go możni tego świata. Czyli innymi słowy, tam gdzie prowadzi cię ludzka ciekawość, Boga nie może być. Nie może być. Nie może być.
Jest on cichy, skryty. Mówi tylko wtedy, jeżeli ktoś zechce go słuchać. Mówi zawsze z miłością i zawsze powtarza tą samą łagodną pieśń przebaczenia, którą non-stop próbuje śpiewać do swoich dzieci. Ja jako jego posłaniec przynoszę jedynie do was, czyli tych, którzy chcą posłuchać choćby na chwilę tej opowieści, aby przynieść wam choćby okruch tego królestwa, aby was wzmocnić i aby pokazać wam oraz udowodnić, że Bóg nie był i nie jest nigdy od ciebie oddzielony. Jeżeli tylko pozwolisz, to królestwo samo przed tobą się odkryje. Kochamy was. Amen.